Unia Europejska nie odpuszcza Polsce w sprawie embarga na żywność z Ukrainy. Według informacji podanych przez media, Komisja Europejska rozważa rozpoczęcie procedury przeciwko Polsce za jednostronne utrzymywanie zakazu importu niektórych produktów rolnych z Ukrainy. Chodzi głównie o zboże, rzepak i słonecznik. Polska argumentuje, że embargo chroni naszych rolników przed zalewem tańszej żywności, co mogłoby obniżyć ceny skupu i doprowadzić gospodarstwa do upadku. Z kolei Komisja wskazuje, że takie działania muszą być uzgadniane na poziomie całej Unii, bo handel to wspólna polityka handlowa, nie decyzja pojedynczego kraju. Jeśli Polska nie zmieni podejścia, Bruksela może uruchomić procedurę naruszeniową, która w skrajnych przypadkach kończy się karami finansowymi. Sprawa jest więc poważna i dotyczy zarówno sytuacji rolników, jak i relacji Polski z Unią. Czy rząd zdecyduje się bronić embarga do końca, czy będzie szukał kompromisu? Subskrybuj, żeby być na bieżąco.